Czy dzieci w Jaszkotlu były bite? Prokuratura Okręgowa we Wrocławiu sprawdza doniesienia dziennikarzy komercyjnej stacji telewizyjnej, którzy nagrali pracownice Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Zdaniem dwóch kobiet dzieciom wiązano ręce, a dyrektorka miała udzielać rad, jak bić, by nie zostawiać śladów. To pomówienia, odpowiadają jednym głosem pracownicy ośrodka. O szczegółach Urszula Bąk.
Prokuratura Okręgowa we Wrocławiu otrzymała kilka zdjęć zrobionych w tym ośrodku dla niepełnosprawnych dzieci w Jaszkotlu. Widać na nich dwóch chłopców, bliźniaków z zespołem Downa, jak siedzą na nocnikach, mają ręce związane z tyłu.
W sprawie tej wszczęte zostało dochodzenie, trwają przesłuchania świadków, zbieramy stosowną dokumentację. Sprawdzamy, czy w ośrodku tym faktycznie stosowano wobec dzieci przemoc, czy doszło w tym wypadku do znęcania.
Załatwia się, wychodzi z panią asystentką i to jest wszystko. Nikt tu nigdy nie siedział po ileś godzin.
W tej łazience dzieci miały być wiązane i godzinami za karę trzymane na nocnikach. Dyrektorka ośrodka wszystkiemu zaprzecza.
Nikt tu nigdy ani nie krzyczy, nie drze się, nie krępuje dzieciom rąk. Uważam, że jest to manipulacja, bo na zdjęciach ci bliźniacy są mali. Oni w tej chwili urośli, oni już od 2 lat nie korzystają z nocników, więc jeśli się tak źle działo, to ja bym nigdy nie czekała. Ja od razu jest psycholog, jest pedagog.
W ośrodku pracuje 30 osób. Każdego dnia przychodzą tu wolontariusze. Bez zapowiedzi dzieci odwiedzają o różnych porach rodzice. Gdyby były nieprawidłowości, ktoś by coś zauważył, mówią pracownicy. Pani Maria sprząta tu od 5 lat.
Oszczerstwo, pomówienie, kłamstwo. To jest nieprawdą.
Tutaj dzieci są szczęśliwe, bezpieczne, mają profesjonalną opiekę.
Zdaniem dyrektorki ośrodka jedna z pracownic, której zmieniono grupę podopiecznych, miała po radzie pedagogicznej powiedzieć o szefowej: jeszcze ją załatwię.
Ktoś mógł sam właśnie tak powiązać te rączki, czy poowijać bandażem, zrobić zdjęcie. Ci chłopcy mają egzemę, są to chłopcy uczuleni, więc oni mają takie plamy na nogach, na rękach.
Za znęcanie się psychiczne bądź fizyczne nad dziećmi grozi do 5 lat więzienia. Składanie fałszywych zeznań jest zagrożone karą 3 lat pozbawienia wolności. Prokuratura musi odpowiedzieć na wiele pytań, choćby o to, dlaczego dopiero teraz upubliczniono zdjęcia, które miały być zrobione 2 lata temu. Kto kłamie, a kto mówi prawdę. Wrocław, Urszula Bąk.